Mhm, tak.
Błagam, nie strzelajcie, aby.
No.
Yo, what's up, kosmici, z tej strony Alien, witam was w kolejnym odcinku. Yo, what's up, kosmici, z tej strony Alien, witam was cieplutko w kolejnym odcinku C S A, tym razem w mojej drużynie jest a, Rojo, witaj.
Witam cię serdecznie, Mordunia, witam.
Hej, jest Ignacy.
Dzień dobry.
Jest Gimper.
Dzień dobry.
I jest Skyen, którego nie ma.
A, ja byłem jak, jako ostatni byłem.
A błąd? Błąd Czesław.
Którego nie ma. No dobra, to lecimy w takim razie. E, oczywiście w drużynie przeciwnej jest Bladii, um, um, Kubson, Dezy, Admiros i Mandzio.
Dobra.
Um,
Nie
Co mam robić?
no, jest,
szanujemy ich generalnie.
Co mamy robić?
jest, jest ciężko, ale dajemy radę.
Alien, mów, co mamy robić. My nie
E,
Słuchajcie, będę królem toalet, okej?
wiemy.
Skyen, gdzie lecimy?
Idę, idę być królem toalet.
Dawaj. Dobra, to my na B, na B, chodź Skyen. Jak oni polecieli na A, to my możemy dobrze, że Skyen się komunikujesz, fajnie, super odcinek, yy, polecam, łapka w górę dla Skyena, który właśnie
Ja bym zrobił szybki plant na A i wtedy będziemy mogli bronić.
E, co?
się komunikuje, super Skyen.
E, e, co, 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 co,
E, co? E?
Nie, no już teraz to nic, B panowie.
halo? Nie, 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 już jestem, spokojnie.
Kajen już nic, nie przejmuj.
Nie z- Skyen nie zrobił nic złego,
Potrzebuję pomocy na B.
Rotuję do was, rotuję do was.
okej?
Chodźcie, chodźcie, idziemy, idziemy na Feniksa, chodź.
Wcale nie zepsułeś żartu nawet.
Znaczy nie na Feniksa, tylko zrobimy plecy.
O nie, znowu uczenie się nazw miejscówek i jak akurat jak się nauczę, to skończy się runda <laughs> znowu.
Stary, ale...
<laughs>
Dobra.
O Jezu, ilu tu było? Stajcie.
Dobra, idę za wami.
Przysięgam, jak Admiros nie zginie, odinstalowuję tą grę. Jest na monsterze gdzieś.
No lepiej, lepiej, lepiej odinstalowywać.
Nie! Przyszedł mi na balkon!
No nie!
No nie wierzę, no.
<laughs> Jezu.
Co wy robicie tutaj?
Przecież rotowali dopiero, ziom.
Co my robimy tu?
Dobra, balkon jest jeden.
Na balkonie są.
Ładnie i ym, woda, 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 woda.
Cokolwiek to znaczy?
Wow! Skyen.
Ostatni z tyłu.
Dobra.
Dobrze! Tutaj masz cover, cover.
Nice! Defuse!
Nie no, muzyka jest, stary,
Defuse!
No właśnie, no właśnie, Alien, halo, halo, słuchaj Gimpera.
muzyka jest, nie zrobię. Zdejmuję pistolet.
Gimper to jest...
Zajmuję pistolet może ty, stary.
No właśnie.
O, Gimpuś.
Jaka muzyka? Kto gra z muzyką?
Już się obrócił, dobrze.
Ja
No jest...
Kto gra z muzyką w ogóle?
gram z muzyką, bo
Grasz z
Nie wolno.
wtedy wiadomo, kiedy masz defuzować.
muzyką?
Oczywiście, że tak.
Ale muzyka jest dobra, nie oglądaliście dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi tego nie wie?
Muzy...
Yy, nie.
Nie.
<laughs> Nie wiem. Dobra, nigdy w życiu nie kupuję więcej pięć siedem.
Podpinamy się pod statyw.
Pierniczę tą broń.
Dobra, ja kupiłem, słuchajcie, tego, yy, M P siedem.
Okej.
No ale generalnie właśnie powód dla muzyki jest taki, że wtedy wiadomo, kiedy defuzować, bo...
Nie wiem, ja nie, nie, nie uważam, że... Nie wiem.
Na przykład teraz zacząłbym defuzować i yy, nie zdefuzowałbym.
A skąd wiesz, że muzyka odpala się
A tak to dzięki temu zesfilmowałeś
Ale tak, się, tak to
akurat w tym...
pistolet, Tomek, naprawdę.
działa.
Tak.
Muzyka się odpala przy ostatnich dziesięciu sekundach.
Jest, y, idą od kibli, wyciągnął mnie Mandziu.
dziesięć sekund zawsze.
Wyciągnął mnie Mandziu, idzie od
Dobra, na A są.
Dobra, wracamy.
longa chyba? Oni są na górze.
Tak, to jest long.
Tak, od longa poszedł. Co, może kible to chyba jest zbyt odpowiedzialna pozycja na mnie, nie sądzicie?
Long czysty na razie.
No, spoko, nic się nie stało.
Hop, sorry.
Podchodzą, podchodzą na B S A.
Wcale nie zniszczyłeś nam rundy.
Już są na bombsite, chłopaki.
Cholera.
E, wszystko jest tam.
Oj!
Jezu, jak ja strzelam, o nie!
Co ty, Alien, robisz?
Co ja strzelam właśnie?
Oj.
Od długiej.
O kurnie.
Bank.
Uch, panowie.
Ale źle gram!
Poszli.
Jezu, nienawidzę jak Admiros wygrywa, bo mam muzykę
Poszli, dobra, idziemy fula.
Nie potrafię pistoletów, totalnie nie potrafię pistoletów.
włączoną.
Nie, nie jesteś sam.
Ech, mm, mm.
Um, to co, forsik?
No, chodź.
No.
Idziemy, słuchajcie, ja proponuję właśnie taką taktykę, że skoro gramy jak gówno, to chodźmy pilnować kibli. Może przynajmniej cokolwiek nam się uda.
Nie, to nie jest dobre miejsce.
Tylko błagam defuzy.
Nie, nie, to nie dobre miejsce.
<laughs>
E, dobrze, którędy mamy iść, chłopaku? No właśnie.
Którędykolwiek.
Za Skyem.
Ja idę, ja idę na Monstera.
Ja idę sam, czyli źle, dobra.
Dobra, ja zraszuję, bo to kurczę, nie widzę tego inaczej.
Ja też będę raszował.
Też raszuję w takim razie ze tobą, Skyem. Jestem za plecami.
O Jezu!
Gdzie są? Info jakieś.
O, zadymka morda, panowie na długiej jest.
Fontanna.
Zadymka, zadymka.
Dobra. To zrobimy im trochę B?
Plac zabaw.
Znaczy plecy w sensie.
Tak, tak,
Kurde.
Aj.
biegnijcie tam.
Pomału, może się uda.
A teraz to trochę za późno trochę.
Od pleców jeszcze był.
No dobra, no już tak wybraliśmy, nic nie zrobimy.
Bez sensu to taktyka była.
Spokojnie. Mamy to.
Sprawdzę long. Na bank będą.
Kładę pewnie bombę.
Pewnie na bank wcelowany Mandzio A W P w moją głowę teraz.
Nie no, jeszcze nie ma łupy. Chociaż.
O!
Chociaż to jest Mandzio.
cztery H P, no to nic nie zrobię. Kurczę, i zawsze Admiros na przeładowaniu. Nienawidzę tego człowieka, przysięgam. Nienawidzę go.
Trzeba było go poświęcić w waszych trailerach tym let's play.
Właśnie.
Nie.
To to!
Ło, co się dzieje?
O!
Halo!
Komórka, no.
Co tam się dzieje?
Super, super moment, kurde.
Myślałem, że ktoś kosi trawę.
Niżej, niżej celownik.
Oj,
Myślałem, że ktoś kosi
Ajajajaj.
okej.
trawę. <laughs>
Copyright, panowie, copyright.
Copyright.
Trzęsie, trzęsienie ziemi.
O ludzie, co się dzieje?
Co się stało?
Najgorzej
Słuchać
Nie!
Komórka.
Battlefielda na C S ie.
Słońce mi wyszło!
Tak.
<laughs> Robi słońce jeszcze.
Kamera!
No bo ja idę na...
Przepaliło mi wszystko.
A pójdę tym razem może. Nie no.
Nie wolno. No co to za odcinek się robi?
Najlepszy odcinek. Przy pomocy karambita grzebie w twoich kichach idziemy.
No, co, co my gramy w ogóle? No, piernicze.
Eko?
Nie wiem, Famasa kupiłem.
Eko? Raczej eko, no. Co innego może.
Zestresowałem się, kupiłem Famasa. No przepala mi kamerę, no. B to chyba będzie.
Gdzie poszli? B?
Chyba tak, bo tu zbyt cicho jest.
Tak, są B. Jeszcze jeden będzie. Ładuję.
O, przepraszam, przepraszam.
To ja!
Przepraszam. Przepraszam, Roju.
No!
Lol.
Nie, nic się nie stało, mordo.
Gałgany.
Chciałem dobrze, chciałem dobrze. Intencje były czyste.
Już, już. Nie, Dezy wjechał, pozamiatał. Tak nic nie było.
Raskolnikow też chciał dobrze.
Prawda.
No you fucker, no!
Dobrze, Alien wyjaśnił.
No.
Yeah, oh yeah!
E, z balkonu będzie.
Klątwa Admirosa, stary.
Albo.
LOL?
No.
A!
No ale gaz.
Dobrze. Przełamałeś klątwę Admirosa, stary.
O nie, na koniec
A.
O!
jest.
No dobra, trudno, ale ugrałem.
Ej, ale mamy cash, mamy cash, zajebiście pany.
Dobra, idę longa.
Ciskamy, ciskamy, ciskamy.
Ja idę, idę, idę do kibla w takim razie.
Huh.
Zawsze jak jest wam smutno, wyobraźcie sobie w głowie, że słuchacie techno.
To wiesz co, Ignacy, chodź ze mną.
Na longu, tak?
Będziesz mi sprawdzał jedną rzecz, właśnie kible, wejście na longa, że mnie nie
Dobra. Idę za tobą, tak?
O, dobra, w ten sposób to ja pójdę.
okrążyli. Tak, chodź ze mną, tu jestem.
O! Ja lecę B.
Ale mamy podejście, chłopaki.
Dobrze. Ciskamy, ciskamy.
Słuchaj i, i broń mi tutaj tego.
Tego. Dobra, ja to bronię. Idź, idź Tomek stąd. Idź stąd, ja sobie tu bronię. Tomasz Skowyrski.
A gdzie mam iść? Nikt mnie nie chce.
Bronię.
Okej, będą wchodzić.
Zostaw.
Ignacy, szykuj się.
On musi uważać.
No, dwóch, nic nie zrobiłem.
Dobra.
E, A idą, tak?
Ale info, info, panowie.
Za wysokie progi.
I tak, a od longa, od longa.
Dwóch, dwóch longa.
Dobra, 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 cofamy.
Mandzio, snajper. E, Akasz, przepraszam.
Dezy też jest, kurwa, jak się ustawiali.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. No Jezu, dwóch w to samo miejsce S K N.
Jak słyszysz, Ignacy, że już idą, to
To jest Oskar.
Kurde.
yy, wchodź na sprayu, strzelając już w ścianę.
Od razu, tak?
E, paka na A, paka na A.
Od razu.
Żaden.
Alien.
No nie za dobrze.
Uuu.
Fiu, fiu.
No, czterech weszli. Fiu, fiu.
Niepotrzebnie strzelałem przez dym. Ah!
Panowie, to co, save teraz, czy forsujemy?
Mogłem inaczej rozegrać.
Jakiej taktyki, Karol? Coach Lega Ignacy.
No tak, tak, to...
No, słuchaj, to ja mam dzisiaj coachować na Alien. Mamy...
Coach Lega Ignacy, dawaj.
Dobra, panowie. E, pomyślcie tak, pomyślcie, pomyślcie sobie w ten sposób. Pomyślmy sobie w ten sposób, słuchajcie.
Dobrze będzie.
No.
Dlaczego e, przegrywamy teraz? Any idea?
Bo jesteśmy chujowi?
Nie, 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 nieprawda. Nie jesteśmy chujowi, bo ostatnich roz, rozgwałciliśmy tak, że film nałożył ograniczenia wiekowe. Nie jesteśmy chujowi. Tylko teraz, panowie, gramy jak banda samolubów i indywidualistów.
O Jezu.
Ja nie, nie zrobiłem teraz ek.
B. Trzech B.
I teraz patrzcie, zamiast skupiać się na, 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 dobrym, na, na dobrym nastawieniu, to skupiamy się teraz na rozgrywce. Teraz tak, Alien, od teraz jesteś nominowany do bycia głównym krzyczaczem, więc teraz masz krzyczeć na początku rundy wszystko, co gdzie idzie.
Tak, tak. <laughs> O nie, nie wolno.
Dobrze?
Dobrze.
Tomek, biegaj z nożem, nie z pistoletem.
Potem, jak już będziesz krzyczaczem, to możemy zacząć myśleć o, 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 o wygrywaniu.
E, podsadź mnie, Alien.
Dobra.
A, ale mnie znajdowali.
Albo ja cię podsadzę. Ja cię...
A są na Monsterze. Tomek, przed tobą, przed tobą.
Chodź, ja cię podsadzę.
Cokolwiek to znaczy.
Przed tobą. Monster to jest taki...
Ja mogę kogoś podsadzić.
O, o nie, o nie.
Rojo, Rojo, chodź.
Nadal Monster.
Tak?
I tak tego nie ugramy, możesz kogoś zabić.
Mhm.
Kurwa, jak siano. Nie, nie mam, nie mam dzisiaj głowy na bycie coachem teraz.
Mhm.
Tak. Albo dobra, uciekamy, chodź,
Monster wyczyścili wam.
Nie.
Alien, musisz być krzyczaczem.
uciekamy.
Do,
Alien, od teraz krzyczujesz.
Bycie krzyczaczem to jest generalnie odpowiedzialna fucha, stary.
no dobra, niech będzie. Okej, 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 okej. Trochę mi to nie odpowiada, no ale dobra. Eee...
To co? No to grajmy, no.
Nie, mów, mów, gdzie, szybko, szybko.
<laughs> Um, dobra, chłopaki.
Komendy.
Um, Tomek, Rojo i kolega Ignacy lećcie na A. W sensie albo tu się gdzieś kampcie, a ja
Dobra.
Mhm.
z, z, ze Skyenem lecimy na B.
Kajnem na dół.
Chodź Skyen, pomożesz mi tam.
Dobra.
Kupiliście bronię?
Tak.
Nie.
Czekajcie, ja zrobię coś takiego. Dobra.
Nie. I love you guys.
Nie, nie zwróciłem uwagi, czy kupiliście, czy nie.
So much.
No i bądźmy rozstawieni. Jak kogoś zobaczycie, to po prostu dawajcie znać, nie raszujcie. Ja też postaram się tu nie raszować nic. Pięknie, Skyen, pięknie.
Wow! Byli? Dobra, iść do was, czy nie?
Tak.
Nie wiem, gdzie są, jakieś info.
Od Feniksa.
Jeden long. Dzięki.
Dobra, mam jednego. Ładnie. Czyli gdzieś tu w okolicy B się kręcą.
Jest ee, Mandziu na dole. Zdjęty.
Konektor.
Mamy pakę.
Jest paka? Są tu jakieś bronie? Mam kałasznik.
Dobra, tu na spokojnie jest od tyłu. Nie odbiegajcie za daleko od paki. Nie wiem, gdzie ty tam, Skyen, latasz.
Jestem wcelowany. Feniksa, idzie Dezy. Dezy od Feniksa, idzie po bombę.
Dobra, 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 dobra.
Bierze bombę. Dobrze.
Nice, pięknie, Tomaszu
Okej.
No.
Dawaj.
Skowerski.
Jest.
Dobra.
O to chodzi. No i zobaczcie, chłopaki, tak samo grajmy.
I coach, coach Lega, proszę bardzo,
To samo.
Tak jest.
dzięki.
Nie, ja nie mam dzisiaj głowy do bycia coachem, serio. Bo trzeba szefa teraz. Teraz trzeba szefa.
Dobra.
Eee...
Kapitan Alien, mów.
Coaching nie działa nigdy dwa razy pod rząd, pamiętajcie.
Kapitan Alien.
A, ty masz kałacha, dobra.
Coaching nie działa nigdy.
Yy, no robimy to samo po prostu, no. Czekamy na nich i, i pikujemy.
Dobrze. Co za strategia? Wciskamy.
Nie dajmy się po prostu, wiecie, z, ym, nie, nie możemy raszować.
K N Defusa.
I tak samo myślę... Dobra, Royson, ty idziesz tam, to ja się, ja, ja zostanę tutaj z chłopakami.
E, podsadź mnie, podsadź mnie, Rojo. Proszę.
Jasne, mordo.
Smoke Ignacy.
Patrzymy kible, patrzymy longa.
Dzięki.
I nie raszujcie jakoś tam za daleko, panowie.
Dobra, dobra.
Gdzie są?
Mhm.
E, na, na B mogą wbijać.
Pewnie B.
Czekaj, flashuję. Ja pier...
Dobra, zdjęty. Pięknie.
Mandzio powinien C S a nagrywać, a nie jakieś kotki, rybki, no.
No nie. <laughs>
<laughs> No i pięknie, ale widzicie, panowie,
Mamy.
Ładnie,
widzicie?
Wow!
Proszę bardzo, działa, działa.
pięknie, Ignacy. Daj się.
Pięknie.
Jezu, teraz znowu
Wyjaśniony.
Dobra, Alien, teraz teraz musisz powiedzieć, co robimy. Musisz powiedzieć.
Szybko, szybko.
to samo.
To samo, dobrze, zajebiście.
<laughs> Dokładnie na to czekałem.
Panowie, patrzcie, jaki attitude. I teraz w końcu wygrywamy.
No jeśli działa, to czego mielibyśmy to zmieniać?
Dokładnie. Dokładnie tak.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
O nie, co
Dobra, Mołotowa im
Kapitan Alien.
ja zrobiłem?
pierdolę.
Prawdziwy kapitan.
Dokładnie. Bądź kapitanem.
K N Defusa kup.
Jebać defu... Znaczy, nie, nie potrzebujemy go.
Okej.
Mamy takiego kapitana, na jakiego zasługujemy.
Ja pierniczę. Dobra, kurczę, zminimalizowałem grę i kupiłem przez przypadek zupełnie inną broń niż chciałem. No ekstra, i to jeszcze na dodatek jakaś gówniana. Dobra.
Pociągi.
Gdzie są na dole?
Nie, B cisza.
E, to może być A, to będzie A.
Sprawdzam rury. Dobra, wracamy.
Je, są na placu zabaw, za placem zabaw są.
To chyba... Dobra, to nie... Cofnijcie się, cofnijcie się.
Wracam się od kibli. Smo- fleszowali mnie.
Dobra, wracaj.
Wracam.
Long czysto.
Będą pewnie od kibli włazić.
Pewnie tak. Dobra, jakieś nejdy lecą, są w kiblach.
Tak, są kibla. Jest, dobrze. Alien pięknie wyciągnął.
No i pięknie.
Iduję tam. Zasmokuję, zasmokować longa?
E, long, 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 ostatni long.
Uuu!
Dobra, mam go, mam go, spokojnie.
O, synu, co to siadło mi tutaj.
Dobrze.
No ładnie.
Tomek Skowyrski tutaj powyjaśnił temat.
Pięknie.
Zajebiście. Ej,
No i dobra, i widzicie.
Kałasza chce ktoś?
pany, jest dobrze.
Ktoś chce kałasza?
Panowie, zobaczcie, na czym polega tutaj nasza taktyka.
To jest
Macie kałasza.
Nie...
ten moment, to jest ten moment. Poczekaj, Alien, musisz powiedzieć, co mamy zrobić?
Na, na jej braku.
To samo.
Dobrze. To jest taktyka.
Nie lecimy na łeb, na szyję, po prostu czekamy, aż oni przyjdą do nas. Wtedy z pozycji takiej, gdzie możemy się faktycznie kryć, obijamy ich i elo.
No.
I dziękuję, tyle w temacie.
Dokładnie.
Pamiętajcie panowie, przewaga w głowie, to jest, to jest nasza
Tak.
E,
przewaga w głowie.
Tak jest.
broń zostawi, ale dobra, mniejsza.
Dobra, ja właściwie nie, nie, nie raszuję tam.
A będzie zamiana stron?
trzydzieści rund znowu jest chyba ustawione.
Tak, musisz zmienić teraz rundę, Alien.
O, tak. Czekaj, już, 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 już.
Gdzie są?
E, są e, w dar, e, tunel, znaczy tam przy drzwiach.
Komunikacja, komunikacja. Tunel, dobra, na dole. Mhm, no.
Tak.
Okej, dobra.
Jest. Bladii, aj, wygrał ze mną, niestety, wygrał ze mną w
Nie,
E, oni są obici.
Feniksie.
nie we trzech w tym samym miejscu, panowie.
Mhm.
Wygrał w Feniksie ze mną.
A, będą wchodzili chyba.
Idą na B? Na B, na B?
Mogą przerotować, nie, mogą przerotować.
Mogą na B.
Mogą rotować na A, bo mają czyste podejście teraz. Nie, są na B. Pięknie.
Poszli.
Royson wyjaśnił. Bomba leży na bombsite.
Dobra.
Jeden.
O, Bladii jak wszedł! Ej, to jest
Skąd, skąd, skąd?
Wow!
niesamowite!
O!
No,
Wow!
Dobra.
porobili.
O kurde.
Jebany.
Porobili.
E, teraz powinna być zmiana, tak?
O, i zamiana drużyn, zajebiście, wyczaiłeś moment.
Dobra, szybka powiedz Alien teraz tak.
Dobra, nareszcie.
Teki i z której strony wchodzi?
Ja bym poszedł na A.
A?
Tak.
Teki?
Proszę bardzo, Skyen, jak chcesz, śmiało tutaj y, mów, podpowiadaj.
Longiem? Poluj.
Nie, nie chcę ci zabierać tutaj pałeczki.
Alien, jesteś wicekapitanem, słuchaj.
Jezu, ale to nie o to chodzi.
Zostałeś właśnie mianowany.
No właśnie, nagrywasz, nagrywasz Alien.
Ale to nie jest kwestia, o, nie chcę ci zabierać pałeczki, tylko jeśli ty uważasz, że coś wyjdzie, no to lecimy z koksem. Trzeci raz zmieniam światło na kamerze, super.
No to cho- no to chodźcie na A.
Dobra.
Dobra.
To lecimy.
A ty, ty nagrywasz lustrzanką, czy co?
Tak, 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 tak.
Ojej. Dobra, chodź.
No, zmieniłem troszeczkę, żeby jakość była lepsza i jest.
To na takie sytuacje nie masz autoekspozycji na przykład, żeby sobie włączyć?
Nie, nie używam, wiesz?
Oj, raszują, raszują.
Nie używasz.
Uwaga.
Dej.
Dobra,
Schował się do
No tam ki- o Jezu!
wejdę pierwszy jako mięso armatnie.
Chodźcie longiem, chodźcie longiem, panowie.
Dobra, idę, idę.
Skrócić tym kiblem? Skrócę.
I pomału, nie wywalajcie się od razu na B S a, nie? Tylko zobaczcie, gdzie są, kryjcie się, pikujcie.
Paka może do tyłu trochę.
No.
A, leży, wstaje niestety.
Ale są poobijani.
Kurczę, nie nienawidzę teka.
Musicie ich zraszować.
Plecy.
Plecy będziecie mieć zabitego.
Oj, plecy, plecy, totalnie, kible i long, long, long.
Widzę.
Ładnie, Ignacy, kurczę, jak ci siada.
No to...
Ten tek jakoś wyjątkowo mi podchodzi.
Jeszcze za skałą jest na longu. Yy, Des,
Mamy bombę?
Co?
yy, Tomasz Ruskowerski za skałą.
Where? O, nie widziałem, dobra, jestem ślepy.
Czekaj, to coś spróbuję zagrać tutaj. Coś szalonego zrobię, coś czego się nikt nie spodziewa.
Masz cztery.
Tędy wyjdę.
Masz tylu przeciwników, ile H P.
Okej? Nie widzę mojego H P, ale spoko.
Masz cztery. <laughs> O właśnie.
No. Pewnie trzeba było to grać powoli, ale ja tego nie wiedziałem. Gramy dalej.
Dobra. Wciskamy eko i następną powalczymy?
Możemy
Mhm, tak.
Możemy sobie pozwolić.
spuszować na Tech Force.
Czy co?
No dobra.
Mówisz co? Żeby puszować?
Bo możemy, możemy zrobić forsa i zraszować B.
Forsik?
Tak
To
No to dawajcie.
wiecie.
spróbujmy.
Dobra, to jedziemy.
Teki najlepiej, albo jak was nie stać, to...
A, U M P mam.
Właśnie, Sky, tłumacz, co to znaczy robić forsa.
Dobra. Znaczy, dobry force to taki, żeby mieć też Kevlara i potem kupujesz broń, która ci odpowiada za pieniądze, które ci zostaną.
Okej.
Monsterem czy też bokiem tutaj? Tutaj ten.
Okay. Z tobą.
Patrz na plecy, żeby na plecy nie dobrze.
Jezu, zablokowałem się na nejdzie. pięćdziesiąt coś obity Mandzio jest, dobra.
Dobra, plantuj, plantuj, plantuj.
Szybki plan.
To ma bombę.
No, żółty.
Ja mam bombę.
Właśnie.
Już jestem.
Tylko kryjcie sobie plecy też, nie? Royson, tam ładnie stałeś.
Ja patrzę Heaven. Chociaż no dobra. To będę tutaj rurę, no.
No, tutaj, tutaj zerkaj. Y, idź do lewej. Y, jest y, monster, monster, monster.
Wow! Dół, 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 monster!
Skyend, monster.
O Jezu, z tego się strzelać nie da.
O Jezu, indeed.
Widziałeś to?
Tak, niestety widziałem.
O Jezu, wytnij to, proszę. <laughs>
O, panowie, naboje mi się skończyły.
O Boże. Dobra, pomału. Masz to.
Ale dobrze zrobiłeś, bo zmieniłeś na pistolet,
Pomału,
Dobrze, dobrze, chowaj
potem
pomału, pomału.
się.
Schowaj, schowaj, na czas, na czas.
Pewnie. O nie, kontrol mi nie działa, nie mogę
Uważaj, uważaj.
Wyskocz, wyskocz teraz.
kucnąć.
Pomału, pomału jeszcze.
Pięknie, Jezu, co ten Gimper?
Pięknie! Tak jest! No i widzicie, nie trzeba wcale wychylać się na nich, nie trzeba raszować. Wszystko pomalutku.
Jak chce ktoś S S G, rzucam.
Ja poproszę.
E, ja
Dobra, y, to
Rzuciłem
chcę, super,
wezmę.
Alienowi.
super szybkie gówno, dawaj.
Dobra.
Co, chcesz S S G?
Tak.
Co
Gdzie
Nie, już mam.
robimy?
jesteś?
Jakie podejście teraz, chłopaki?
Masz.
O.
Którędy podchodzimy?
Ja bym poszedł A, spróbował teraz.
Ja, ja idę solo popikować.
No to chodźmy.
Dobra.
Na, na B?
Może mnie ktoś podsadzi, ktoś mnie podsadzi, tam wie...
Ja cię podsadzę.
Dobra.
B spróbuję podejść.
Tylko musisz też wtedy patrzeć, żeby nikt tam, no wiesz.
Wiem. No, nie ma problemu, mordko.
Powiedzcie, jak, jak będziecie pikować, to ja będę wychodził z Monstera, bo mam wyjście z Monstera czysto.
Bladii raszuje z P dziewięćdziesiąt. Przy fontannach był jeden.
Jestem gotowy na Monsterze. Mogę zamołotować, jeżeli chcecie, cokolwiek to znaczy.
Jest okej.
Oberwał? Dobra, ja też.
<laughs> Spadłeś przed twarzą.
O, jest lepszy w P dziewięćdziesiąt.
<laughs>
Dezy leży na B.
Dobrze.
Dezy leży na B. B jest czysty.
Tak?
Rojo, plantuj, gdzie
Idę.
Dobra,
jesteś?
No dobra, jak jest czyste, to...
rotuję do was.
Plantuj, plantuj, plantuj.
Zamałowali balkon. B jest czyste, chłopaki.
Dobra.
Dobra, ładnie. Pięknie, pany, robimy to.
Jest. Ej. Pery Allen leży.
Gdzie? He-
Pięknie.
Heaven!
E, Heaven.
Leży!
Nice! No
Dobrze.
Aj!
i widzicie, panowie, wszystko się da.
Panowie, pierwszy raz w życiu zdobyłem M V P w jakiejkolwiek grze, wiecie?
Wszystko się da. Pięknie.
Nie, już miałeś poprzednio. Na swoim odcinku miałeś.
Tak, chyba miałeś. Mhm.
No, bo to na moim odcinku to co innego.
Kozacka sprawa. Pięknie.
No tak.
<laughs>
<laughs>
Trzymamy fulla oczywiście.
Tak.
O, zostało pięćdziesiąt, kupię wabik. Najlepsza
E,
No dokładnie.
taktyka.
to samo podejście robimy? Czy jakoś inaczej?
No myślę, że poda teraz.
Próbujemy? Poda? Dobra.
Tak, chodź ja.
Tak, tylko uważajcie, bo Bladii z P dziewięćdziesiąt tu lubi raszować, z tego
Longiem możemy
Tak, to prawda.
co zauważyłem.
pójść. A to wiecie co?
Longiem ma, longiem ma.
Mo możemy ich zafleszować i po prostu wejść tam.
Możemy longiem.
Proszę.
Dobra, ja mam flesza. To rzucamy.
Uni unikajcie kibli, bo tam zawsze...
Dobra.
Bladii z P dziewięćdziesiąt, nie?
No.
Tak.
Dobra, idę pierwszy.
Mhm.
Flashuję tam na daleko.
Patrzę na kibel.
Dobra, z kibli zdjęty jeden.
Jeszcze jeden flash.
Chwilę jeszcze.
Jest te, po prawej, kurwa, ta komórka, schody, cokolwiek.
Mhm.
Feniks, tak? To się chyba nazywa.
Nie wiem, niestety.
Dobra, patrzę, patrzę, tu zostanę, patrzę, zostanę
Leży.
Dobra, pięknie.
tutaj. Lećcie do przodu.
Fleszuję, fleszuję bombsite.
Dobra, idę do was za wami z bombą.
Niepotrzebnie.
Dobra, ja idę ci pomóc.
Jest!
Gdzie? Pan?
Już go nie ma.
Dobra, wkładę.
Kładź.
Kurwa, gdzie jest strefa detonacji? Ląduję. Stoi. Może tu zasmoku...
Okej, od kibli, od kibli.
Ej, od kibli. Mhm.
Od kibli.
Cześć, zapalę go, Rojo.
Mhm.
Mam, mam mołotowa. On, jaram go. Musiał wyjść do przodu, do przodu już.
O Jezu, co ja zrobiłem?
Biegnie do nas, biegnie do nas. Leży.
Dobrze.
Ładnie.
Jeszcze jeden.
Bank, patrzysz, czy jest? Admiros, kurwa, jest.
Dobrze.
Ładnie.
Uuu, dobra, poro, porobieni.
Pięknie, pany, dobrze. siedem siedem.
siedem siedem.
Bardzo
Porojobieni.
Tak jest.
ładnie, bardzo ładnie.
Mm.
Uff.
O!
Ładny mecz.
Rojo wyjaśnił, dobrze.
Ej, ale jaki mecz, siedem siedem, zajebiście.
Mm. Jak ktoś chce kałacha, trzymaj Tomaszu Skowerski kałacha, ja
No, wyrównany.
Ej, ja...
sobie wezmę awkę.
Aha, dobrze.
Ja tylko z P dziewięćdziesiąt biegam już teraz, naprawdę.
Chciałem powiedzieć, że P dziewięćdziesiąt wezmę, ale dobrze.
Co teraz?
Dziękuję.
Mm.
Próbujemy wyciągać ich z B tego znowu?
Tak, możemy B teraz spróbować.
Spróbujmy B.
Dobra, to ja pójdę do Mostra.
E, moment, kupię wabik.
Czekajcie, ja sobie też...
Dobra, ja pójdę longa.
E, tylko uważajcie, błagam, od tyłu. Niech ktoś, jedna osoba patrzy plecy, bo mam wrażenie, że oni są zuchwali bardzo.
Oni lubią, oni lubią. Czy byli, teraz już, teraz już troszeczkę mniej.
Oj, chyba, chyba będzie A.
Jest, jest na mocno jeden.
Dobra, mam Mandzia. Fleszuję i możecie wchodzić tam.
Tak? O, o! O! Bomba. Yy, tego, podpalam górę, podpalam górę.
Kto ma pakę?
Chyba za daleko rzuciłem, co?
Jest w wodzie, w wodzie, w wodzie.
Wodzie.
Jezu, jest od tyłu.
Dobra, pięć jeden.
Dobra, mam go. Uuu.
O, pany do zera. Ale oni na pistoletach byli, ale spokojnie.
pięć do zera.
Tak, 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 no ale to...
Teraz będą mieli pewnie zakupy, nie?
No jakieś P M-ki albo fullem już jadą, zobaczymy, ile cashu mają.
To mogą fullem wjechać już.
Hmm.
E, to to samo?
To samo próbujemy, czy może ten, znowu ten A?
Wiecie co, nie, ja bym tutaj A skoczył.
A?
Dobrze.
Tak, tak,
A,
Z tym longiem,
tak.
mhm.
przejściem przez longa?
No.
To chodźmy.
Pięknie, pięknie, pięknie. Ciskamy ich ostro. No dobra, no ale yy, słuchajcie, bo jak już yy, wcześniej kontynuowali, znaczy jak bawiliśmy się w tą grę,
Tu można ich zaflaszować na środku. Rzucam.
No, Felek rzucił.
to może teraz nie, nie poprzestawajmy na wnukach.
No. Na wnukach, dobra, to co chcemy zapewnić naszym wnukom, panowie?
No. <laughs> Bo jakby, wiecie, wnuki już mamy, no ale co dalej?
Co dalej? Po... Rzuciłem parę galena. E, co dalej?
Oj.
Fajnie byłoby, gdyby wnukom można na przykład coś zapisać w spadku. Na przykład
O tak.
Skiny.
e, skiny to też, ale na przykład
<laughs>
Plecy uważaj, fioletowy.
Plecy, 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 Bladii P dziewięćdziesiąt.
Nie, obok! Ajajaj.
kawalerkę na Wawrze.
<laughs>
Mówiliśmy o pierwszemu dziecku na studia, ale to są
Pomału, pom- nie, niepotrzebnie. Zobacz, miałeś dwóch jak na widelcu.
Wiem, no.
Wiedziałeś, gdzie są.
Wiem.
Dobra, słuchajcie, zajarał się to kawalerką na Wawrze.
Zagalopowałem się.
Słuchajcie, no spokojnie.
No.
<laughs>
Też bym się, też bym się zajarał.
Te skiny dla wnuków to mnie tak, wiesz.
Skiny dla wnuków.
Też bym się zajarał. Dobra, y, spróbujmy B,
Dobra, B.
W sumie może zapiszę w spadku Asimowa.
B. Zapisz Wasimowe spadku, no.
Asimowa, nie?
Ej,
Może jakąś kosę, a nie brzydzisz Asimowem.
Wszystkie, wszystkie dzieci dostaną majątek na... Ej, ale kumaj, mieć na przykład dzieci i jedno cały czas gra na komputerze i wszystkim zapisujesz swój jakiś taki wyjebany majątek, a ty, Kubuś, zawsze dużo grałeś na komputerze, to zapisuję ci mojego Asimowa.
Ginę.
<laughs>
<laughs>
trochę przykro być takim dzieckiem.
No nie?
O.
Myślę, że trochę przykro być takim ojcem też.
Też prawda.
Nie? Patrzę plecy tutaj, no.
Kurwa. Skrócił, skrócił, skrócił!
E, drzwi, plecy, Ignacy!
Leży.
Ja, ja przeładowałem się, to gówno najgorsze.
Dobrze.
Boże. Przepraszam. Dobrze, Alien wyjaśnił.
Alien.
Dobrze.
Jak to nie wlazło?
Oj!
Nie, to jest dramat po prostu te hitboxy czasem.
Tu będą, tu będą.
No widzisz, to też powinno ci wlecieć.
Oj.
Dobrze.
Dobrze, niezła próba, tato Aliena.
Dobrze.
Masz Kubę, rozjebiesz go. Musisz.
Granat Person.
Yeah!
Pięknie.
Dobrze.
Mm, mm, mm. Ale to dziwne, że tutaj flash poleciał, a on się patrzył tam.
No nie?
O, jest Kubo, ja też bym patrzył w drugą stronę, stary.
Może nie widział.
Nie. Może uważał, że to fake, ale wątpię.
Może. Mogłeś go rzucić wabikiem w głowę.
Dobra, gdzie idziemy?
<laughs> mm,
Raszujmy B.
E, próbujemy przez tego longa?
a, spróbujmy. Ja bym, no,
Próbujemy przez tego longa?
No tak, dobra.
longa poszedł. Tylko nie wychylajcie się, dajcie mi pierwszemu, ja zobaczę awką, czy jest czysto i wtedy możemy, wiecie,
Dobra.
Nie, no spokojnie, tak gramy.
pocisnąć. Tak, tak, bez, bez jakiegoś takiego super rushu.
Ja pójdę troszeczkę B przyfejkować, jakieś nejdy tam porobię.
Dobra.
Mają eko.
Eko?
Tak.
Tak?
To grają pod ostatnią rundę, nie?
No muszą.
Obity! No nie! osiemdziesiąt pięć! Dlaczego zawsze ja mam takie dzikie akcje? Dawajcie to, a plecy, plecy.
Ech, kurwisyn, jak mi się schował.
E, przy kiblach.
Od Feniksa wylazł.
Nice.
No dobra.
Pomóżcie Skyenowi na A. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Kajnowi na, chłopaki.
Już prójcie na to. A. Ostro, ostro. Dawaj Tomek, tu nikogo nie ma.
Kajny z kibla.
Go, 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 go.
Dobra.
Oni mogą od B dopiero wracać.
Szybki plant od razu. Na samochodzie.
Ej, jest na w samochodzie.
Jest e, ciężar tir.
Trak, trak. Prawie Royson.
Po prawej, Tomek tutaj, tutaj był.
Aj.
Co to znaczy, kurwa?
No, trak.
Serio, na po...
Nie znam miejscówek.
No.
No, trak jest jeden, duży, jakby widoczny.
No. No tak, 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 to prawda.
Dobra, słuchajcie, na eko to zrobili, więc trochę słabo.
<laughs> Nie, żartuję, ale...
Ja muszę chyba eko zrobić, bo mam dwa czterysta.
Też musimy robić. Róbmy eko, żeby następną rundę pocisnąć.
Eko? Eko.
Tylko to... Mhm, mhm.
Jakieś teki może?
A to nie jest ostatnia?
Nie, nie, nie.
Alien, możesz
Nie.
Będzie
To
dropnąć mi
do
może być
digla?
dziesięciu.
ostatnia.
To nie będzie ostatnie.
Digla? Mogę.
Dobra.
Dobra, ja teka wezmę.
Też biorę teka.
Uj, biorę strzelbę.
<laughs> To na eko wyszło, panowie. Dobra, gdzie idziemy, Alienos?
Nie, już. Bawmy się.
A na B podejdźmy.
Tańczmy, bawmy się. Tańczmy, bawmy.
Tylko po cichu na B, nie?
Dokładnie.
Oni mogą mieć teraz... Hmm.
Nie, mają już teraz normalną rundę. Trochę broni pozbierali.
No. Dawaj, przebiegaj, przebiegaj.
Mandziu.
Okej.
U, dwóch ich tam.
Sprytnie.
O cholera, o cholera, Sko skąd?
Jeden jest z lewej jeszcze.
Sorry?
Podsadzisz?
Mhm, jasne.
O, jest tu! Drzwi, drzwi.
Nie, plecy ktoś zrobił, Bladii od Monstera, od Monstera Bladii, uważajcie.
Plecy zrobił wam. Bladii od Monstera macie. Chłopaki, Roy, masz plecy będziesz miał.
Ja wiem, ja mam tutaj też, kurde, konflikt.
Interesów.
Idzie, o, lewa, Royson, lewa, lewa, lewa. O tam. Podejdź trochę, podejdź. No właśnie, za duży dystans.
Za duży dystans.
Jeszcze jeden Tomek na wprost, na wprost.
Jeszcze jeden przed tobą, przed tobą.
Aj, Bloody P dziewięć.
Dobra, słuchajcie, teraz, teraz musimy mieć, nie wiem co wy macie za hajsy, ale coś trzeba zrobić.
Ajajajajajajajaj. Ajajajajaj.
Hajsy co robić, no. To cokolwiek. Na maksa idziemy, ile możemy.
No gramy full.
Mm.
Proponuję A.
Dobra, ja mam kałacha, nie ma źle. Coś tam mamy, jest okej.
E, gdzie?
Chodźcie A, chodźcie A.
A? A, dobra, mam, mam smoka, mogę gdzieś wam rzucić.
Mhm, mhm.
Gracz Mandzio zmienił pseudonim na bot Mandzio.
Bot Mandzio. Rozumiem, że Mandzio jest niezadowolony z tego, jak mu idzie.
Na to wygląda.
No chyba nie.
No ale co, trzeci jest, no.
No nie wiem, stra się jakoś tam. Pójdę od Feniksa, spróbuję. E, cokolwiek.
Uważajcie,
Może jakiś...
Próbuję longa, ale...
bo oni mogą jakieś głupie taktyki typu rush czy coś, nie?
Tak, dokładnie poszedł od Feniksa.
Fuck. Paliłem kogoś?
Ja pierdzielę.
Przepraszam, flesza miałem.
Wracam się. Zasmokowałem tam, ale wracam się. To u was?
Na longu jest jeden. Nie wiem, czy jeszcze żyje, czy nie.
Już go nie ma.
Ja go...
Można brać pakę?
Kibli?
Ja go bryłem strasznie za osiemdziesiąt ileś.
Tak, tak.
To podchodźcie, podchodźcie już poda.
Ile? Aj, Admiros, Jezu, ile mu życia zostało?
Kible, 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 obity mocno. Kible i konektor.
Ja, tam jest paru.
Czy tam Feniks. No i B S A.
Ach, ten Mandzio. Mandzio ma czterdzieści H P.
Hmm.
Było kible. Kible, kible, Tomek. I plecy, no właśnie, dobra, ale gra
O, nie, zrobiłem.
Ale fajny
ładna.
G G.
wynik wyszedł.
Tak,
Dobry, fajny, tak.
Mhm.
to prawda, to prawda.
Tak, tak, G G.
dziewięć jedenaście to jest dobry, zawsze dobry wynik, szanujemy to, pamiętamy to, pamiętamy to.
Nice, nice.
Pamiętamy.
Skrzynia gamma.
<laughs> Dobra, moi kochani, to by było w takim razie na tyle.
Tak, dobra.
Bardzo dziękuję wam za oglądanie.
User joined your channel.
E, wszystkie linki będą w opisie do poprzednich rozgrywek.
User was moved to your channel. User was moved to your channel. Joined your channel.
E, dziękuję chłopcy za grę.
Dokładnie jak Alien
Dziękujemy.
Dziękuję ślicznie, dziękuję za
powiedział.
Dziękuję.
Dokładnie jak Alien powiedział, do oglądania.
zaproszenie.